O perfekcjonizmie słów kilka, czyli historia o tym, jak akwarela postanowiła nauczyć mnie pokory. Pomysł był prosty – stworzyć magiczny las. Ale akwarela? Ona miała inny plan. No dobra, jakoś to chyba będzie. Kilka plam tu, kilka plam tam, na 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 na. Co za irytująca farba. Na dodatek lubi zmieniać zdanie po wyschnięciu, więc cierpliwość jest tu na wagę złota. A jednak przychodzi ta myśl. To wcale nie wygląda dobrze. Chyba tego nie opublikuję. Ale, ale, przecież ten film od początku miał być o perfekcjonizmie, więc może to nawet lepiej, że nie jest tak, jak oczekiwałam. Dawaj, Paula, chcesz być autentyczna czy perfekcyjna? Na pewno znacie tę historię o tym, że w każdym z nas drzemią dwa wilki, prawda? Dobry wilk jednak zwycięża, bo autentyczność cenię ponad wszystko. Więc oto on, mój magiczny, plamiasty las. Nieperfekcyjny, ale prawdziwy. I to chyba lubię w nim najbardziej. A ty też czasem walczysz z perfekcjonizmem? Zostaw po sobie ślad, jeśli wytrzymałeś do końca.